Tao to oczywiście lider AI, cena dość wysoka, więc można też coś troszkę tutaj pasywnie zarobić. Przerzuciłem sobie tutaj trochę Tao, tak jak widzicie mam 1,61. No i tutaj mam dostawać, zaraz zobaczymy, tak, tu to zaraz liczy, mam dostawać dziennie 0,00066 Tao. Tryb odsetek składanych, tutaj można kliknąć, że po prostu to się będzie reinwestować. Zysk pochodzi ze stakowania on-chain, jeśli ROI on-chain ulegnie zmianie, APR odpowiednio się dostosuje. Dokładnie, zapoznałem, akceptuję, cyk, no i wrzucamy moje Tao w staking. No i teraz, żeby sprawdzić na przykład subskrypcję, klikamy moje subskrypcje. No i będę mógł sobie zobaczyć, co ja tutaj subskrybuję. Za bardzo nic, no bo mam tutaj, tak jak widzicie, Tao. W PoolXie mam tutaj Ether, jak i Bitcoin. No i jeszcze w oszczędnościach mam token jak 0XO, też mi Moonbag został, więc sobie go stejkuję. Mamy też oczywiście tutaj opcję innych stakingów, mamy ADA, mamy SUI, także wszystkie te takie najpopularniejsze rzeczy. Wszystkie te informacje, z którymi dzisiaj się z Wami dzielę, publikuję na naszym Telegramie. Tu tego jest dużo więcej, dużo więcej akcji, bo niestety, ale nie daję rady nagrywać o tym wszystkim. To samo dzieje się tutaj na Discordzie, aczkolwiek na Discordzie jest tych informacji jeszcze więcej, bo mamy taki kanał to do, czyli do zrobienia i tutaj publikujemy wszystkie rzeczy, które warto zrobić. Mamy też kanał Claim, gdzie informujemy o różnych claimach i airdropach do odebrania. Też tutaj się